Pamiętacie jeszcze obudowę KRUX Leda? Osoba, której jednostkę zapakowałem do tej konstrukcji, jest nią zachwycona. KRUX nie osiadł na laurach i marka wypuściła kolejne konstrukcje, również świecące. Czy okażą się na tyle udane, co wcześniej wspomniana Leda? Czy będą w stanie godnie reprezentować markę? Przekonajcie się o tym już sami. Zapraszam do oglądania.
Heading down Cali, driving round with my baby. Top drops and raindrops, motion got me all faded. My heart got me going all crazy, and I won't be walking away. Yeah, like New York in the sunshine. I'm a fool, yeah, I gone love blind, and ooh yeah, got my heart.
Zacznijmy od pierwszej propozycji. Jest nią KRUX Halo. Już na pierwszy rzut oka widać, że konstrukcyjnie jest to zupełnie coś innego. Dalej mamy do czynienia z dwukomorowcem, jednak w tym przypadku, podobnie jak i w obudowach NZXT, zauważalnie mniejszy szklany panel boczny kończy się w miejscu, gdzie zaczyna się podpiwniczenie na zasilacz i dyski twarde. Po zajrzeniu do środka Halo dostrzec możemy dwie tacki na dyski 2,5 calowe, umieszczone na topie piwniczki. Niestety w tym samym miejscu zabrakło przepustu na kable zasilające nasze GPU. Po przeciwnej stronie obudowy możemy ujrzeć wyraźnie zagłębiony kanał na poprowadzenie naszych przewodów wraz z przepustami na wyprowadzenie okablowania do środka komputera. Jeżeli chodzi o GPU, z powodzeniem możemy zamontować grafiki do max 33 cm. Na topie, jak i froncie obudowy możemy zamontować max 240 mm AIO lub dwa wentylatory 120 mm. Jeżeli natomiast jesteście w posiadaniu masywnego chłodzenia powietrznego, jak chociażby Silentium PC Fortis 3, to niestety, ale zmieści się on w Kruxie dosłownie na milimetry. Skoro już przy chłodzeniu jesteśmy, w obudowie mamy zainstalowane dwa wentylatory 120 mm na froncie oraz tylnym panelu, z których tylko ten ostatni świeci. No właśnie, kręci się i świeci. To wszystko, co mogę o nich powiedzieć, ponieważ wentylatory utraciły ostatni przejaw kontroli nad nimi w postaci trzypinowej wtyczki na rzecz Molexa. KRUX Halo wyposażony jest wzorowo w trzy filtry przeciwkurzowe, magnetycznymi na froncie za panelem przednim, topie, a także jeden od spodu pod zasilaczem. Niestety tym razem wsuwany w specjalne łapki. Na panelu wejść i wyjść standardowo do dyspozycji mamy przycisk zasilania, port USB 3.0, dwa porty USB 2.0, wejście mikrofonowe oraz wyjście słuchawkowe, a także przycisk reset. Sam frontowy panel, który wykonany jest z dobrej jakości plastiku, dość mocno przypomina mi ten zamontowany w obudowie firmy Phanteks w modelu P400. Jeżeli chodzi o podświetlanie obudowy, to jest to jedyna rzecz, którą możemy zarządzać w tym produkcie. Na środku panelu przedniego umieszczony jest pasek z diodami RGB, który zmieniane przez nas efekty możemy podziwiać za siateczką po bokach frontu. Efekty zmieniamy naciskając przycisk, który zresztą jest umieszczony w dość mało komfortowym i wygodnym dla nas miejscu.
Krux Mirror to druga z przedstawionych dzisiaj obudów skierowanych dla graczy. Jest konstrukcją niemalże bliźniaczą do Halo z pewnymi różnicami, dlatego tytuł filmu jest taki, a nie inny. Ponownie mamy do czynienia z konstrukcją dwukomorową, gdzie zauważalnie pomniejszony panel boczny ze szkła hartowanego i tym razem kończy się w miejscu, gdzie znajduje się podpiwniczenie na zasilacz oraz dyski twarde. W środku obudowy tak samo znajdziemy tacki na dwa dyski 2,5 calowe oraz nie uświadczymy przepustu na zasilanie grafiki. Po przeciwnej stronie również mamy korytko na okablowanie. Tutaj podobnie jak i w Halo włożymy do środka GPU o długości do 33 cm oraz na styk zamontujemy masywne chłodzenie dla CPU. Na topie oraz froncie również zamontujemy IO o wymiarach max do 240 mm. Zestaw filtrów jest niemalże identyczny co w Halo, z drobnym szczegółem. Mamy magnetyczny filtr na topie, wsuwany pod zasilaczem oraz niespodzianka, ponieważ za skręcanym na 4 śruby szklanym panelem przednim cudownie świecące i kręcące się wentylatory na froncie nie przykrywa żaden filtr. Dosłownie żaden. Wielka szkoda, ponieważ bez niego śmigła wtłaczają wszelki kurz do środka komputera. Skoro przy wentylatorach jesteśmy, w obudowie zainstalowanych mamy sztuk 4. Wszystkie świecą oraz kręcą się. I ponownie to niestety wszystko, co mogę o nich powiedzieć, ponieważ i tutaj KRUX postanowił przyoszczędzić i troszkę nam pograć na nerwach, ponownie uzbrajając śmigła jedynie w wtyczkę Molex, tym samym pozbawiając nas kontroli nad podświetlaniem śmigieł oraz prędkością obrotów. Poza tymi brakami sam osobiście obudową jestem zachwycony. Inaczej niż w przypadku LEDy, wentylatory nie świecą jedynie po obwodzie konstrukcji wentylatora, lecz od środka śmigieł, które zresztą są koloru mleczno-białego, co dodatkowo potęguje efekt poświaty. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tych dwóch propozycjach od KRUX. Ciekaw jestem waszych opinii. Jeżeli materiał się podobał, zostawcie łapkę w górę. Nie zapominajcie o zasubskrybowaniu kanału oraz zaobserwowaniu mojego profilu na Facebooku, do którego zostawiam link w opisie. Odnośnie giveawaya z poprzedniego filmu, jedna z tych dwóch prezentowanych obudów jest tajemniczym piątym przedmiotem w losowaniu. Również i w tym przypadku to wy decydujecie, pisząc w komentarzach, którą obudowę chcielibyście w rozdaniu. Gorąco zachęcam i zapraszam do wzięcia udziału w losowaniu. Do zobaczenia, cześć!